już masz wtedy.
Exit now.
I jak chcesz znowu normalnie grać, to po prostu znowu odznaczasz to i ten.
Czaję, czaję.
Tylko tak na przyszłość, to nie wiem, czy byś nie musiał troszeczkę sobie najwyżej nowego layoutu zrobić do Don't Starve'a, ponieważ twoja kamerka zasłania ilość tego HP i jedzonka.
Zrobię, zrobię, tak, zrobię. No. Nie, zrobię, zrobię, wiesz, bo tak na razie odpaliłem.
Jak tu jest ciepło w domu, to jest masakra. Jeszcze jak się...
I understand. Wow, Screecher, wow, dobra, co begin, tak?
Mhm.
Cześć.
Dobra, to weź się na tym spiku wycisz.
Nie, my się zmutujemy.
Nie, on się wyciszy, a my się będziemy lać tu.
Ale czekaj, ja. Nie,
<laughs>
A dobra.
nie, tam, to wy się lejcie, to nie ma znaczenia.
Ej, bo ja jedną mam prośbę do was.
I tak
Ale to
Halo, halo.
będziecie.
nie, to zmutuj się lepiej.
Mówię ci, musisz być, sam musisz w to grać.
Lepsze.
Nie możesz...
Dobra, dobra, to ja się na TS-ie będę wyciszał.
Halo, halo. Mogę coś powiedzieć na chwilę?
No, no, no.
Halo, halo.
No.
No.
Ej, bo mam taką prośbę, mogli dać jakąś rangę, żebym mógł pisać do znajomych, czy...
Do zarejestrowanego mu dajcie.
Czekaj chwilę, zaraz ci powiem, zaraz ci powiem.
A to musisz mieć musisz mieć rangę nie jestem rudy.
Ale to tak, to musisz mieć zarejestrowanego.
<laughs>
<laughs> Ale nie, ale wiesz co? No tak niekoniecznie, bo za mało razy byłeś na TS-ie, z tego co widzę.
No ja tutaj znajomy od Gigi jestem. Poleciał z UW.
Dobra, daj mu zarejestrowanego.
W SH.
Dobra, dobra, masz. Jakby co, to będę ci banował.
Daj mu rangę rudy, ale
Okej.
Dobra, masz, już masz pisać.
farbowany. <laughs>
Rudy farbowany, tak. Dobra, to ja się wyciszam.
No wycisz.
Co? Co ja mam tu robić? Find a flashlight. You can't wait here anymore. I'm going to try to call the helicopter. I left my flashlight for you. See you soon, Sarah. O, super. Ale jak to się jakoś się dziwnie chodzi? Defuel bag. I'll need these batteries. Mam latarkę. Jak się używa Aha, dobra, czaję, czaję. Coś tu się robi? Tu jakiś namiot mam? Co, what the fuck? Why co? Why is so... Why is so co? Dobra, nieważne. Ty, jak to wygląda w ogóle dziwnie. No tu się nie da na boki chodzić. Nie psuj mi latarki. I can follow the sign to helicopter. Tak, kurwa, już w to wierzę. Idę mu zapierdolę ten. Dobra tam, nie pieprz tam, dawaj plecak, a nie.
The tour guide seems really nice. It's super. Tak, no, jasne. Notes found 2 na 9. Ta, ale powiem wam, że grafa fajna, taka niby malowana. Czego, kurwa? Nie drzeć ryja. No nie, no nie gadajcie, że się... Jeszcze mi się latarka psuje. Dobra, ciśniemy, bo widzę, że tu się baterie kończą. Jakbyście mi jeszcze powiedzieli... Zmieniłem nazwę gry. A może nie update'owałem. Error updating. Kurwa. Tu mnie goni, tu zmień. Tu nie działa. Dobra, już. Nie psuj mi latarki. No, zaraz mi coś tam zje. No, cisza. Don't starve. Dobra. No nie mam jak oszczędzać baterii, przecież widzicie, że tu robię jedno, tu drugie. Ty, przecież ja tu byłem dopiero. Dobra. Cooler. Dawać żreć. Don't look at it. Super. Dzięki. Baterie? Kurwa, mapa. Na co mi mapa? Aha, dobra. To ciśniemy. Chuj. Zginę jak nic. Siema Gonzo. Padnę, padnę, zobaczycie. O. Są, będą baterie, na pewno będą baterie. Empty, ja ci dam empty, jakie empty? Nie ma empty, baterie dawać. Kurwa, padnę. To bu. Bardzo very, kurwa, funny. Ty, ale ja już tu byłem. A bo ja... O lol, co ja robię? Nie w tą stronę poszedłem. Super. Zaraz mi tu coś zje. No idę, skracam, bo przecież nie mam na ten. Helipad is this way. Dobra, dawaj, stary, baterię dawaj. What the fuck? Co to kurwa było?
Ty, kurwa, ty ryj mu wybuchł. Ryj mu wybuchł. Jest! Dobra. Mamy światło. Co to było? Brazil! It's trying to fix the generator. No nie bardzo. Nie śmiejcie się, kurwa, ze mnie. What the fuck? Dobra, mam baterię. Jest zajebiście. Dlaczego? Jak mu w ogóle ryj wybuchł? Schowaj się w smoku, no. Próbuję, no widzisz, że w ogniu stoję, no. Ale ja nie wiem, czy jest sens w ogóle stać przy tym drzewie. No nieważne, mam baterię, ciśniemy dalej. A, dobra, lecimy. Co to było w ogóle bezczelne? Dobra. Dobra, ciśniemy środkiem. Jolo. Kierunek lotnisko. H utrzymuj, taka podpowiedź. O, coś tu jest. O kurwa, nie to, nie ten guzik. Sam tetra track, cooler. Jakieś ciuchy. No, dobrze wróży. Cicho tam. <clears throat> Dobrze idę, idę dobrze. Żeby mi się kurwa baterie nie skończyły. No znowu jakieś ciuchy. Kurtkę mam. Będzie mi cieplej? Ja wezmę ją czy? Aha, przeszukam tylko. Bill went looking for <laughs> Brazil! Brazilian couple. Dobra, kitam w Brazilian couple. No, ale co, ja coś z tym mogę robić, czy? Dobra, nieważne, bo widzę, że to tylko marnuję czas. Szkoda, szkoda światła. Ty, ale what the fuck w ogóle co to było, ty? Dobra, nie mam czasu, cisnę. Nie będę szedł dookoła, nie mam baterii. Idę dobrze, dobrze. The helipad is this way, that way. O, o. Dobra, dawać ogień.
It hunts those who stare. No. What the fuck? Co to? Co to jest? What the... Co to kurwa? Dlaczego to się... Ja stamtąd przyszedłem chyba, co? Co to kurwa było? Dobra, nie... What the? Co to kurwa? Odejdź stąd. To mi się tak będzie pojawiać teraz? Dawać baterię. Dobra, baterię. Co to było? Nie mówcie, że mi się będzie pojawiać takie coś. Panika gaming, kurwa. Chuj, idę na skróty. Tam. Ty pompa się nie śmiej. To nie jest śmieszne. Czekajcie, bo ja chyba po ścieżce będę szedł szybciej. Nic, nic mi tu nie gaś. Nic mi nie gaś. O kurwa. O nie. Dobra, nieważne. Znowu mnie coś zaraz tu wyskoczy na ryj. O! Dobra, nie ma. Ty jest tu w ogóle ktoś żywy, kurwa? Czy wszyscy w chuja walą? Emergency frequency 1644. <laughs> No, podejdę dokładnie. Helikopter manifest. Oh god, oh god, oh god. No to nie wróży za dobrze. Aha, dobra, koniec ścieżki, dziękuję. Dobranoc.
Kurwa, na czat zapatrzyłem i na rej wyskoczyło coś. No, super. I chuj. Dobrze mnie w chuj zrobili. Aha, muszę wystartować generator. Szkoda, że mi się kończy ten. Bateria. Jest, mam baterię. Teraz weź i znajdź generator, cwaniaczku. Jest generator. Come on, come on. Yeah! Bitches! Dawać helkę. O! Co to kurwa było? Pojebało ich. What the fuck? What the fuck? Co to kurwa było?
<laughs>
What the fuck?
LOL.
Co to kurwa było?
My ciągle bekę ci.
Ale przeszedłeś, zdobyłeś wszystko. To właśnie to był Screecher.
Tak.
Bo to jest krótki mod.
What the fuck?
<laughs> Już masz kurwa dość?
Ale cię wygła do tyłu.
Ale to było właśnie tak, że ja też się bałem, a potem stwierdziłem, że jakie to było zajebiste.
Ty dobre, nie, naprawdę fajne, zrobione ekstra.
I to było takie krótkie, bo 15-20 minut i super.
Ale ekstra, ty.
No.